Kochani, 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 chciałabym się z Wami pewnymi obserwacjami podzielić, mianowicie to są kwiaty pietruszki. Tak kwitnie pięknie pietruszka. A co mnie bardzo dzisiaj urzekło, mianowicie, że nie wiem, czy to dobrze widać, zapylaczami pietruszki są muchy i to dosłownie wszelkie ich rodzaje. Mamy tu i zwykłą muchę domową, i jakieś inne dziwne muszki. Do tego jeszcze mamy tutaj muchy takie zielone, takie trochę podobne do much robaczyc, ale to raczej nie są muchy robaczyce, robacznice, czy jak one się tam nazywają, ale bardzo są do nich podobne, też błyszczące i też zielone. Także aż jestem w szoku, że tak to wygląda. Także dla tych, którzy uważają, że wszystko co żywe należy wybić. Nie, nie trzeba. Niestety wszystko co żywe jest nam do czegoś potrzebne, nawet jeżeli nas gryzie, tak jak w tej chwili ugryzł mnie bąk. Choroba. Także zobaczcie. Trochę ich tu przepłoszyłam niestety, ale są różne rodzaje, różne, bardzo różne, żuczki, nie żuczki, inne muszki i bardzo wiele różnych wspaniałych, może nie wspaniałych, czasami dla nas obrzydliwych, natrętnych, upierdliwych zwierzątek, ale jakże potrzebnych. Pozdrawiam i do usłyszenia.